Ostatnio tak przeglądałem swoją galerię filmów, które sobie zgrałem z tego pogrzebu oraz typy i coś mi tu nie pasowało. Z tego wszystkiego wynika, że będą dwa pogrzeby. Po pierwsze nagrywali w lutym i musieli być ubrani w zimowe ciuchy. Co dziwne, nie było tam Marty i połowy ekipy, ale za to byli Kacper, Aneta, Melania, Iwona i Zuza. Iwona na tym pogrzebie będzie ciągle płakać, gadała o tym na Instastory. A przedtem nagrywali stypę i chyba pogrzeb, ponieważ cała ekipa przemieszczała się po Krakowie, co fakt nie pokazali nam cmentarza, no ale po co mieliby przechodzić z danej lokalizacji do Addiction? O dziwo byli zupełnie inaczej ubrani niż na pierwszym pogrzebie, czyli na obecną porę roku, a była tam prawie cała paczka przyjaciół, prócz ekipy Sary, Irka, Adriana, Ali, Zuzy oraz Gosi. To z tego wychodzi, że będą dwa pogrzeby. Pierwszy będzie w połowie sezonu lub na początku, a drugi w dziewiątym sezonie lub pod koniec ósmego sezonu. Tylko pytanie, kto będzie denatem? Myślę, że pierwszy pogrzeb będzie Irka, bo za kim innym Iwona mogłaby tak rozpaczać. Gdyby zmarła jedna z sióstr Iwony czy Sara, która nadal nagrywa, to nie byłoby na pogrzebie Melanii, Kacpra i Anety. A jednak tym osobom Irek zbytnio się nie naraził, bo nie wiadomo, co jeszcze chłopak może odwalić. Drugi pogrzeb to raczej Oskara, bo w końcu szukali dublera, a już tłumaczyłem, czym zajmuje się taki człowiek. Jeszcze nie daje mi spokoju sprawa z Magdą i jej płaczem na vlogu. Zresztą dość sporo pytań dostałem na ten temat. Myślę, że Wolska po prostu będzie świadkiem tego wypadku bądź upadku, czy co tam się stanie. I po prostu poinformuje całą ekipę o śmierci Oskara, bohatera. A płakała, bo po prostu nie jest to przyjemne ani śmieszne, jak ktoś umiera, a nie możesz mu pomóc. Podsumowując, uważam, że będą dwa pogrzeby. Wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, jak są ubrani, lecz na informacje. A trudno, żeby robili stypę po 5 miesiącach od śmierci. Tylko nadal nie wiadomo, kto jeszcze zginie, bo Ali nadal nie ma na planie, tak samo Irka. Ja stawiam, że Oskar i Irek zginą. Szczerze wątpię, żeby Ale uśmiercili. A ty jak myślisz, czyje to mogą być pogrzeby?